I always come back.
Hej wszystkim, chyba sorry, że nie było od 12 dni żadnego odcinka, ale mi się za bardzo nie chciało. Co? Nagrody postaci błyskotek. Liga Pucharów, o! Wiedziałam, że tak się w ogóle da. Cały karnecik jest, tak w ogóle. Same darmowego w sklepie. Aż taki tani!
New customers.
O, chłopie, jasne, że nie da się tych punktów mocy przeskupować. Dobra. Więc co zrobię cięcie, tylko się przełączę na konto, gdzie maksujemy Edgara. Więc już jesteśmy na tym koncie, gdzie maksowaliśmy sobie Nitę na 20 rangę. A teraz zmieniamy. Czy mogę do niego kupić skina? Zberio, dwa klejnoty.
I could do this if I wanted to.
Dobra, więc robimy kolejne cięcie i zaczynamy. Plus 10 pucharków. Jeszcze star dropik.
Epic.
Epic. 200 mo. Plus 11 pucharków. Plus 12 pucharków. Plus 13 pucharków. Plus 14 pucharków. Plus 15 pucharów. Plus 15 pucharów i po tej rundzie wychodzimy do lobby, bo chyba zrobiłem z 10 misji. Kolejne plus 15 pucharków, wychodzimy do lobby. Jeszcze star dropy, Epic, 200 hajsu, rzadki. I ile punktów? 4000! Aż 5 leveli wbiliśmy. Star drop numer 1.
Rare.
Rzadki. Teraz zwykły hajs. Kolejny star drop rzadki. Kredyty. I kolejny star drop bardzo rzadki. Spray do pana P.
Rosa is my name, botany's my game.
Nie mam pana P. O, jeszcze nagrody star dropowe mogę. Dzisiaj może sobie dobijemy 10. rangę tylko. Na EDJ-u. No nie, bo nie miałem klejnotu. Dobra, no to musimy jeszcze zrobić kilka rundek Edgarkiem.
Niech będzie przyjmie jakiegoś typa. Dobra, to cięcie. Plus 15 pucharków, dwie rundy do końca. Plus 6 pucharków, bo miałem słaby internet. Ostatnią rundkę sobie w sumie zrobimy w nokaucie.
Can't believe I have to do this.
O, teraz Rose odblokowujemy.
Rosa is my name, Poppy is my game.
My name, Poppy is my name. Teraz kogoś takiego. Ośmiobitowca. Jaki w ogóle następny poziom w karnecie? Gdzie my musimy to zrobić? Misja. Zagraj ponownie 3 razy. No to jutro. Knockout. Graj. W sumie ostatnią rundkę dzisiaj sobie już nagramy, jak gramy. Bo czemu nie?
This is so lame. Yikes. I'm shook.
Kurde, na sam koniec. Miałem mało HP-ków. Muszę się jeszcze trochę nauczyć grać Edgarem, ale jak się nauczę, będzie git. Aha, nie wiedziałem, że aż tak słabym jestem Edgarem. <laughs> Ale za to mamy naszą rangę 10.
You can't make me!
Więc na dzisiaj to koniec, pa pa!